Można mówić o wzroście zainteresowania muzyką i kulturą żydowską w Polsce?
Ponieważ w Polsce od pewnego okresu, można czasu, od kilku już lat, powiedzmy od dwudziestu, odbywają się festiwale kultury żydowskiej, no, rozpoczynając od Krakowa. I te spotkania festiwalowe wzbudziły zainteresowanie wśród społeczeństwa kulturą żydowską. I, I można powiedzieć, że tak myślę, że to jest apogeum zainteresowania kulturą żydowską, kulturą, która zaginęła na ziemiach polskich i dlatego jest ciekawa.
Jeżeli chodzi o samą muzykę, to połączenie jazzu, muzyki rozrywkowej.
W naszym przypadku, w wykonaniu zespołu Shalom, to jest jakoby przekrój muzyki żydowskiej. Zaczynamy śpiewając psalmy po hebrajsku, chwalące Pana i odnoszące się oczywiście do tego Najwyższego. A następnie w jidysz to są już pieśni z reguły znane, znane właściwie starszemu pokoleniu, jak również w ladino, czyli żydowsko-hiszpański język, no i po polsku również, bo są współcześni kompozytorzy, którzy piszą też muzykę żydowską i bardzo ciekawe teksty do tego są, są, produkują.
אדוני לנגדי תמיד.
Mi, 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 ברמות, לכן שמח ליבי. ויגל כבודי, ויגל כבודי, ויגל כבודי, ויגל כבודי.
A kto wyznacza standardy zespołowi Shalom? Na świecie na przykład w tej chwili święci triumfy raper Matiaszu, który łączy muzykę żydowską z rapem, z reggae.
Tak. No tutaj tą drogą nie idziemy. Z kolei nasz program idzie w kierunku przybliżenia tej kultury w sposób pogodny, czyli żartem. Dodaliśmy po prostu humor żydowski, bowiem humor żydowski jest integralnie połączony z muzyką. Żydzi to oprócz tych przeżyć swoich tragicznych, które przeszli, są jednak pogodni, bo wierzą, że zawsze jeszcze żyją, zawsze jeszcze mają tą przyjemność tutaj chwalić Pana i radować się.
ולא יישן, שומר שומר ישראל. כי לא ינום ולא יישן, ולא יישן שומר ישראל. כי לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל, שומר שומר ישראל.
To już trzeci raz we Wschowie. Jak podoba się Wschowa?
Tak, tak, tak. Miło było pierwszy raz, kiedy zawitaliśmy, koncertując w zamku. Nie było to łatwe, żeby namówić odpowiednie osoby, ale ponieważ się spodobał nasz koncert, to i odbył się drugi. No dzisiaj trzeci raz. Czuję się tutaj bardzo dobrze, tym bardziej, że wiem, że Muzeum Wschowskie posiada dużo wiadomości o społeczeństwie żydowskim i, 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 i to jakoś łączę. Nasze spotkania, które ja organizuję już dziewiąte Dni Kultury Żydowskiej i Izraelskiej w Wielkopolsce, są połączone z przekazywaniem wiedzy. Koncert jest z reguły na końcu, a tak prezentujemy wystawy, wiadomości historyczne, obyczajowe, no i, i oczywiście to, tym magnesem jest koncert. A często, gęsto również wa- warsztaty tańca. To, to też jest ta, ta forma bardzo yy, lubia, lubiana.
A gdybym ja złamał nogę, no będę już całkowicie inwalidą, ty będziesz mnie kochała? Tak, Mosiu, będę cię kochała. Rywka, a gdybym stracił posadę, w której to zarabiam dwadzieścia tysięcy dolarów na tydzień, ty będziesz mnie kochała? Tak, Mosiu, będę cię kochała. Ale strasznie mi ciebie będzie brak.